Ależ tam pójdzie, co Rycha? Jest, jest, lekkie dohamowanie i poszedł. A tutaj to ścigania, tyle roboty zamykanej śmieci. Oj, będzie się działo.
Jeździ.
Aha. Regulamin, który zmienił się w tym roku, niestety nie sprzyja e, jeździe szybko na początku odcinka, tym bardziej, że mamy prawie początek października, więc naprawdę temperatura jest niska i sliki, które, którymi dysponujemy, no nie, nie łapią tej temperatury tak szybko, jak to miało miejsce jeszcze w, w lato. Um, więc wyszło tak, jak wyszło, na szybkim lewym zakręcie, w którym prędkości tam są graniczne około sto dwadzieścia na godzinę. Złapałem lekkiego boka, próbowałem się wyratować. Tak naprawdę wyratowałem się, bo stoję tu z wami, a sytuacja wyglądała grubo i gdzieś to ktoś to nam na, na pewno nagrał. Zostałem na szczęście na czarnym. No i pojechałem dalej, ale akcja, takiej akcji jeszcze nie miałem, trochę zbladłem, byłem koloru kasku. Ale to nie zmieniło mojej prędkości na szczęście, także <laughs> jadę dalej dzidą.
Podpytam Cię, bo nie wszyscy inter-, internauci i kibice mogą być zorientowani, jaka jest różnica w regulaminie, e, z czego wynika to, że te opony na starcie są niedogrzane.
No, tak naprawdę nie możemy w tym sezonie używać kocy grzewczych do opon. Jest zakaz, to jest spowodowane tym, że regulamin F I A C E Z U zabrania grzania opon naszym zachodnim sąsiadom, więc regulaminem chcieliśmy nawiązać do ich regulaminu, żeby był tak naprawdę spójny, żebyśmy mogli my na równych warunkach razem z nimi konkurować. No i w tym roku tak już właśnie jedziemy bez tych grzania, bez, bez grzania opon. No i sprawdzało się to przy tych mocnych samochodach, którym my, my dysponujemy. Sprawdzało się, gdy temperatury powietrza były powyżej na przykład dwudziestu pięciu stopni. To było ok, ale teraz mieszanka opon, którą dysponujemy, no, no, nie, nie, no nie daje rady, więc tak naprawdę robi się to dosyć niebezpieczne i trochę ryzykujemy. Ale każdy ma równo, powiedzmy, więc, więc to już tylko zależy od kierowców.
To teraz już wróćmy do współzawodnictwa. E, Na którym miejscu zakończyłeś wyścigi i czy wyścigi poszły po Twojej myśli?
Zdecydowanie nie poszły po mojej myśli. Chciałem być oczywiście pierwszy, wszystko się zapowiadało, że, że będę pierwszy. Wiadomo, to jest motosport i różne rzeczy się dzieją, ale naprawdę dobrze żarło, w slangu rajdowym się tak mówi. I, i, i co? I na ostatnim podjeździe błaha awaria, nawet nie awaria, błaha usterka, czyli taki malutki wężyk, jeszcze mniejszy niż mój paluszek, spadł mi ze sterowania do ładowania i spowodował, że auto przerywało na każdym, na każdym rozwinięciu mocy maksymalnej. Tak zwane overboosty powstają i silnik to ucina, komputer. Więc ten czas, który zanotowałem, jeden pięć osiem, to i tak jest rewelacyjny czas i gdyby, gdyby i skończyłem zawody na drugim miejscu. Tak naprawdę jestem z Andrzejem Szepieńcem, równo z punktami byłem i w tej chwili mm, jutrzejszy dzień decyduje o wszystkim.
I było tym tyle szczęścia w nieszczęściu, że dzisiaj, gdybym był trzeci, to już bym tak naprawdę miał po zawodach, bo w jutrzejszym dniu, gdybym nawet był pierwszy, Andrzej dojedzie drugi i tak Andrzej wygrywa, więc naprawdę rywalizacja jest do ostatniej, do ostatniej sekundy e, jutrzejszego dnia. E, tak, w sobota to nieudany niestety wyścig dla mnie. Chociaż tak naprawdę nie można go zaliczyć całkowicie do nieudanych, bo nieudanym wyścigiem dla Andrzeja Szepieńca to była dzisiaj niedziela, gdzie nie ukończył zawodów. Więc y, udało mi się utrzymać drugą pozycję wczoraj. To jest y, No to macie to.
Tak, no mamy to, może przypomnij, co to za kolega i, no i możemy kontynuować podsumowanie.
To jest mój wierny kibic ze Śląska, Paweł Szymański, jest rewelacyjny, jest na każdej rundzie i naprawdę zawsze mnie podtrzymuje na duchu i, i nigdy go nie opuściła taka myśl, że ja mogę nie być najlepszy. Jest rewelacyjny, dziękuję mu. Też mu dziękuję, że mnie oblał szampanem, a skończyła nam się doba hotelowa i nie mam gdzie się wykąpać. <laughs> e, no dziękuję jeszcze raz, tak. E, mam wicemistrzostwo Polski. Dzisiaj niestety e, moje pierwsze miejsce na podium pokrzyżowała trochę pogoda, bo awaria Igora Widłaka spowodowała, że startowałem niestety z sporym opóźnieniem, a Marcin Bełtowski i Piotr Soja pojechali jeszcze po suchym, ja miałem żabkę na pełnym slicku, więc to nie sprzyjało. Ale wiadomo, włączyła mi się kalkulacja i miałem w myśli to, żeby dojechać do mety bez żadnych głupich ekscesów. No i wszystko zatrybiło, plan w stu procentach zrealizowany. Cieszę się. E, wiadomo, z, mistrz, z wicemistrzostwa Polski bardziej niż z tego trzeciego miejsca, ale no super, no super, panowie.
A jeszcze zapytam Cię, bo no mówisz, że na drugim przejeździe już mocno kalkulowałeś, natomiast na pierwszym słyszałem, e, że chyba było gorąco w pewnych momentach. Nie wiem, czy to rzeczywiście było gorąco, czy, czy zbyt e, gorąca interpretacja operatora, czy były jakieś sytuacje podbramkowe w pierwszym przejeździe?
No właśnie była taka sytuacja rzeczywiście. E, problem tkwił w tym, że przede mną startował właśnie Andrzej Szepieniec i na szybkich, szybkiej esce po, po, po pierwszym lewym po starcie e, Andrzej się popsuł, na szczęście stanął bardzo dobrze na wewnętrznej, ale nie zauważyłem żadnej flagi odmachanej, więc nie zwolniłem, on mi się nagle wyłonił, poza tym miał duży, dosyć du-, duża smuga oleju było za samochodem Andrzeja, więc trochę w nią wjechałem. Wtedy jeszcze nic się nie działo, przejechałem eskę i na dohamowaniu do siodła bardzo mnie postawiło. Poza tym ta dekoncentracja, która wynika z tego, że ja zobaczyłem mojego rywala, z którym walczę, że stoi na poboczu, wiadomo, to jest jakieś tam e, ekscytujące tak naprawdę i tracę koncentrację. E, spowodowało wybicie mnie z rytmu i na hamowaniu i pewnie ten olej postawiło mnie trochę, ale no uratowałem. Nie wiem, jak to się dzieje, ale ja ratuję te sytuacje dziwne. I pojechałem do mety z, i zrobiłem tak naprawdę rewelacyjny czas, bo, bo równy z Piotrkiem Soją e, i byłem pewien, że na drugim podjeździe e, zrobię rekord, no ale niestety pogoda pokrzyżowała mi plany, więc miałem trochę pecha. E, szczęście sprzyja lepszym. W tym weekendzie sprzyjało mi w połowie, tak?
To już na koniec zapytam, jakie plan na najbliższe dwadzieścia cztery godziny, gdzie świętujecie, co robicie, jak się bawicie?
Wracamy do domu, tak? Mm, idę właśnie pod hydrant, bo mam straszną ochotę się wymyć, bo szampan strasznie śmierdzi, jak wysycha, nienawidzę tego. Ale, ale co, no wracam do domu i pewnie świętuję. Zobaczymy, jaka będzie, jaki będzie nastrój w Kielcach. Ale na pewno gdzieś wyjdę, jeśli żona mi pozwoli. Dzięki.
Tam też no, trochę mu się koło odjęło. No i sobie dał przeprawowy zrobił.
Moi drodzy, ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ jeszcze zostajecie na tych podiach. Nie wiem, czy wam się tutaj puchary pomieszczą, ponieważ przechodzimy do klasyfikacji generalnej. A tutaj oczywiście bez niespodzianek, wszystko jasne. Na miejscu trzecim jeszcze raz to samo. Rafał Grzesiński. Na miejscu drugim Marcin Bełtowski. I dobrze, że Piotr Soja ma dwójkę asystentów, ponieważ trzeci puchar, najcięższy, najwspanialszy, za zwycięstwo Piotr Soja! Moi drodzy, dobrze, że nie mamy już wyższych klasyfikacji, bo to podium, ta scena pewnie by nam się od nagród zawaliła. Rafał Grzesiński, miejsce trzecie, Marcin Bełtowski, Piotrek Soja, puchary do góry. Jakież to miłe dylematy, proszę Państwa, naszych gości, którzy no, widzą, że zawodnicy mają już puchary, wręczą e, po jeszcze jednym pucharze, ale za chwileczkę zaskoczymy ich jeszcze raz. No i wtedy dopiero będą dylematy, jeżeli przejdziemy do klasyfikacji generalnej dzisiejszych zawodów. Moi drodzy, ale jeżeli czujecie niedosyt, to bardzo proszę, zostańcie jeszcze chwilę na scenie, ponieważ przechodzimy do klasyfikacji generalnej. I tu co niespodzianka, i dokładnie ten sam skład i te same widełki. A zatem na miejscu trzecim nauczymy się już na pamięć Piotr Soja, na miejscu drugim Rafał Grzesiński i zwycięzca w klasyfikacji generalnej trzynastej rundy Górskich Samochodowych Mistrzostw Polski Korczyna Prządki dwa tysiące trzynaście Andrzej Szepieniec, zawodnik z numerem dwa. Nagrod puchar za pierwsze miejsce wręcza adept wyścigów górskich Michał Wiśniewski. Sergio Azzini stoi, patrzy, co tutaj się dzieje, ci sami, ci sami zawodnicy nagradzani tyle razy, no ale tak to jest.
Bo puchary się kończą, a nikt go nie wywołuje na podium.
Brawa dla zwycięzców. Sergio Azzini dzisiaj nie dostaje pucharów, ale Sergio Azzini dzisiaj...